Wieczorna, spontaniczna akcja. Jak co roku na wiosnę sadzę drzewa miododajne i krzewy w pobliżu moich pasiek. Akurat to jest, mam tutaj trzysta metrów od, od tej głównej pasieki, jest dolina rzeki Bug. Wzdłuż tej doliny jest bardzo wysoka skarpa, mająca, nie wiem, trudno powiedzieć, czy z dwadzieścia metrów. Wymyśliłem sobie taki sposób na, na wzbogacenie tutaj bazy pożytkowej, wykorzystanie tego, wykorzystanie właśnie tego ukształtowania terenu. Wiadomo, lipa lubi się rozsiewać na bardzo duże odległości, a tutaj wymyśliłem, żeby właśnie na samej górce tutaj porozsadzać te lipy. Dzisiaj rozsadziłem około trzydziestu lip szerokolistnych. Mam takie stare przy, przy działce lipy szerokolistne i one mi się nasiewają nawet do pięćdziesięciu metrów. I co roku je wykopuję, te siewki. O, tutaj jest jedna na przykład. W tym właśnie szukałem taki, taki areał w miarę niezarośnięty, bo tutaj już właśnie wchodzi sosna i czeremcha. Właśnie chcę wykorzystać to ukształtowanie terenu, żeby ta lipa później sama się rozsiewała. On, nasiona lipy mają takie skrzydełka i podczas właśnie silnych wiatrów myślę, że dzięki temu, że jest takie ukształtowanie terenu, że jest na samym szczycie tej górki, te lipy będą się rozsiewać nawet do kilku kilometrów już z tego miejsca. Pod-, powinny się przyjąć. U mnie te lipy rosną jak chwasty, rozsiewają się przy siatce przeważnie tam, gdzie nie jest koszone. Właśnie wykorzystuję ten teren i ukształtowanie tej mojej pasieki przy, przy właśnie dolinie. O, to jest następna lipa posadzona. I tak wzdłuż tej górki właśnie szedłem i sadziłem te lipy.